Siemka, z tej strony Rzbiku i jak widzicie, wbiłem Brocka na dwudziestą piątą rangę. Y, tutaj macie battle log, zaraz wam pokażę y, ostatnią rundkę, którą wygrałem. No i tak. Y, oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, to mnie bardzo motywuje do następnych odcinków. Trochę jestem taki wymęczony, do, bo dopiero wstałem, jest dziesiąta czterdzieści, a ja mniej więcej zawsze o jedenastej wstaję, wstaję, tylko dzisiaj wstałem po prostu prędzej. Ale y, tutaj macie battle log, jak wygrałem ostatnią rundkę. Możecie zostawić lajka za to, jak się poświęciłem, bo naprawdę długo to wbijałem tą dwudziestą piątą rangę na Brocku. Ale to było tak, że po prostu przegrywaliśmy jeden do zera. O ile pamiętam, bo to wczoraj było. Wygrywaliśmy jeden, przegrywaliśmy jeden do zera, a potem skoksiliśmy ich dwa do jednego. Nie pamiętam, czy to tak było, ale chyba to tak jednak było. <clears throat> No teraz jest jeden gol dla nich, a potem my to nadrobimy dwa do jednego. Także no, ja już nic nie mówię i tutaj macie taki luźny gameplay. Tu jak widać był pierwszy gol, strzelił Mortis. Zapomniałem powiedzieć, że ten odcinek będzie taki króciutki, ale to wiadomo. I teraz nie będzie chyba następnego gola. O, no i właśnie takim sposobem wygraliśmy. I wbiłem dwudziestą piątą rangę na Brocku. Jak widać, mam dwudziestą piątą rangę. Ja się bardzo cieszę, bo wbijałem to długo. Już mam Szelkę i Brocka. No ale to był taki gameplay. Tutaj jeszcze był, był remis, wygrana, wygrana, porażka, wygrana, wygrana. No ale po prostu próbowałem, próbowałem, aż w końcu wbiłem Brocka na siedemset pięćdziesiąt. Dziękuję was bardzo za oglądanie. Docencie te moje staranie łapeczką w górę. Jeśli nie, to rozumiem, ale po prostu dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!